Kołowrotek Fantazja polskiego producenta Kromski & Sons. To nowoczesny kołowrotek, który zbudowany jest z drewna, ale też z płyty MDF. W zestawie jest instrukcja obsługi. Chcemy Państwu przedstawić film z montażu, żeby ułatwić pracę i przyspieszyć moment, kiedy możecie zacząć prząść. Zaczynamy od koła. Trzeba przygotować ramię łączące koło z pedałkami, śrubki i swój własny śrubokręt. Ramię należy przyłożyć w taki sposób, żeby jego dłuższa część skierowana była w stronę szerszej części elementu dekoracyjnego drewnianego. Łączymy pedałki przygotowane przez producenta w całości z ramieniem prowadzącym do słupka. Ramię ma wyżłobienie przygotowane do połączenia z podstawą i mamy śrubę z walcową nakrętką oraz imbus. Następny etap to połączenie słupka z pedałkami. Na słupku znajduje się miejsce niezamalowane, niepolakierowane, które ma 4 dziurki. Przyłączamy je do podstawy z dwoma kołkami. Śruby wkręcamy od tyłu słupka. Przygotowane są do tego nawierty. Dokręcamy wszystkie elementy konstrukcyjne. Do końca potrzebny nam jeszcze montaż rączki.
Zaczynamy teraz montaż wszystkich elementów ruchomych kołowrotka. Przygotowujemy koło, można je położyć trzpieniem z gwintem do góry, nakładki oraz śrubę z małą nakładką i malutkim kołnierzem. Nakładamy najpierw małą nakładkę, dużą i przechodzimy do montażu ze słupkiem. Koło przykładamy do słupka. Przechodzimy teraz do połączenia koła z pedałkami. Bardzo ważny moment to jest wcześniejsze przełożenie silikonowego sznurka. Zaczynamy teraz łączyć pedałki z kołem za pomocą takich łączników. Dwie sztuki łącznika. Odkręcamy najpierw z jednej strony śrubkę, żeby powstała nam taka przestrzeń. Płaską stroną przykładamy do dwóch tulejek nałożonych na ramię odchodzące od koła. Kolejny etap to połączenie silikonowych końcówek łącznika z pedałkami. Należy tak ustawić kołowrotek, żeby łączniki były pionowo w dół. Do prawego pedałka pasuje łącznik, który jest blisko koła. Łącznik zewnętrzny jest do pedałka lewego. Przed rozpoczęciem należy odkręcić śrubkę z dziurki pedałka. Silikonową końcówkę wkładamy na odległość około 5 cm, tak żeby od spodu czuć silikon. I wkręcamy śrubkę w nawiercone miejsce.
Trzpień przygotowany przez producenta. Dokładamy nakładkę grubszą i dwie cieńsze. Wkładamy trzpień z elementami do dziurki i do zamocowania używamy dwuczęściowej śruby. Od zewnątrz słupka wkładamy jeden element, z drugiej strony drugi. Za pomocą klucza imbusowego dokręcamy. Przygotowujemy teraz kółeczko, do którego mamy mały imbus. Na jednej tulejce kółeczka jest mała śrubka, którą należy leciutko odkręcić, żeby nie wypadła, a spowodowała, że wejście będzie bez żadnej blokady. Duże, duże kółko nakładamy na trzpień. Na końcu trzpienia znajduje się mały element metalowy. Musi on wskoczyć w rowek na tulejce i zakręcamy małą śrubkę małym imbusem. Kółeczko jest zablokowane. Zajmujemy się teraz zespołem wrzeciona. Można już nałożyć szpulkę. Nakładamy ją większym kółeczkiem skierowanym do słupka. A na skrzydełko nakładamy haczyki. Oczka są zwrócone lekko na zewnątrz. Dwa z jednej strony i dwa z drugiej strony. Nakładamy skrzydełko na trzpień. Jest tutaj taki drobny rowek, również malutka wypustka w środku, więc po włożeniu można lekko przekręcić i następuje takie kliknięcie i skrzydełko jest dobrze wprowadzone. Pozostały nam śrubki z oczkami. Pierwszy będzie służył do zawieszenia haczyka, a dwa Zawieszone na sznureczku ze sprężynką będą służyły do regulacji hamulca. Jeden wkręcamy z jednej strony, a drugi z drugiej strony słupka. Na jedno z kółeczek po stronie lewej kołowrotka nakładamy kółeczko sprężynki. Przeprowadzamy sznurek przez kółko szpulki, a z drugiej strony przekładamy przez metalowe kółeczko i przez dziurkę w kluczu. Tutaj należy związać supełek i pozostały sznurek nawinąć na klucz, tak żeby później można było regulować hamulec. Dokręcenie klucza będzie powodowało zwiększenie naprężenia tej sprężynki, a tym samym zwolnienie pracy szpulki. Kołowrotek jest prawie gotowy. Pozostał jeszcze montaż elementów do dwóch pozostałych szpulek. Nie muszą być zamocowane przez cały czas, możemy ich używać tylko wtedy, kiedy chcemy zdwoić albo stroić. Naciągamy również sznurek silikonowy na kółko. Odbywa się to w ten sposób, albo korzystamy z małego, albo z dużego kółeczka. Lekko naciągamy na koło. I elementy metalowe, ruchome można oliwić oliwką, która jest dostarczona przez producenta. Kołowrotek jest gotowy do pracy. Życzę Państwu miłego przędzenia.